Ewangelia dzisiaj przedstawia sąd ostateczny. Początek Wielkiego Postu związany jest w ogóle z ukazaniem tych filarów Wielkiego Postu, modlitwy Jałmużny, postu, jako pewnych rzeczywistości, które pozwalają nam wejść w relację do Pana Boga. I Ewangelia dzisiejsza, ona mówi o o tym, że żeby wejść w relację do Pana Boga, potrzebujemy bliźniego. I z jednej strony te konkretne gesty względem ludzi ubogich, względem ludzi potrzebujących, chorych, słabych w jakiś sposób one weryfikują naszą przynależność do Chrystusa. One pokazują nam, na ile Jezus faktycznie żyje w nas, na ile decyduje o naszym życiu, na ile faktycznie swoje życie przeżywamy jako życie w Chrystusie. A z drugiej strony, właśnie ta sytuacja, taka ludzi, którzy pojawiają się w naszym życiu, ludzi słabych, ludzi chorych, ona często uświadamia nam coś, co nas dzieli. Bieda, potrzeba drugiego człowieka, ubóstwo. Z jednej strony pokazuje nam na pewną różnicę między nami, na coś, co nas oddziela, co domaga się jakiegoś przekroczenia. Dlatego to jest taka trudność. Dlatego to często wymaga od nas wysiłku. Wyruszyć w drogę ku drugiemu człowiekowi, przekroczyć właśnie ten przestrzeń, która nas oddziela. Ale z drugiej strony pokazuje nam to, że, że przekraczając tę granicę, jednocześnie wchodzimy w relację do Pana Boga. Ostatecznie jest to możliwe tylko dlatego, że, że Jezus żyje w nas. Ostatecznie możemy spotkać się, przeżyć relację do Pana Boga, dlatego że Jezus przekroczył przepaść, która oddziela nas od Pana Boga, żyje w nas. Więc to jest taka Ewangelia, która mówi o bliskości, która domaga się pewnego trudu, ale jest jednocześnie obietnicą bycia razem w jedności z Bogiem.